dwudziestego siódmego kwietnia na terenie Kozienic odbyła się wiosenna akcja sadzenia lasu. Organizatorem wydarzenia było Nadleśnictwo Kozienice, a w ramach przedsięwzięcia przygotowano do posadzenia tysiąc trzysta pięćdziesiąt sztuk drzew i krzewów.
To będą gatunki raz, że miododajne, dwa gatunki, które przeznaczamy na tak zwane strefy ekotonowe. Akurat tutaj sadzimy to przy granicy miasta, czyli bezpośrednio przy ulicy, przy ulicach jedenastego listopada i Wójcików w Kozienicach, gdzie ten las faktycznie występuje na granicy dwóch ekosystemów, czyli ekosystemu leśnego i ekosystemu takiego zurbanizowanego.
Zatem już niedługo będą kwitły tu dzika róża, tarnina, głóg, dereń, jarząb i lipy.
Wszystkie te gatunki charakteryzują się tym, że ładnie kwitną, ładnie owocują, no i, i, i też są y, miododajne.
W wydarzeniu tym wzięli udział zarówno przedstawiciele nadleśnictwa, jak i zaproszeni goście.
Zapraszamy różne gremia. Zaprosiliśmy w tym roku przedstawicieli miejscowych samorządów, czyli starostwo i, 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 i Urząd Miasta i Gminy. Zaprosiliśmy przedstawicieli służb mundurowych, zaprosiliśmy miejscowe zrzeszenia typu Towarzystwo Miłośników Ziemi Kozienickiej, Uniwersytet Trzeciego Wieku, Dom, Dom Kultury również.
Wszyscy chętnie zabrali się do pracy.
W tym roku akcja pod nazwą Wiosenne Sadzenie Lasu. Tak jak widzimy, zgromadziła bardzo wielu chętnych, którzy chcą dbać o tereny zielone na terenie naszego miasta. I wbrew niektórym głosom, że tych miejsc zielonych w mieście jest coraz mniej, my pokazujemy, że tych miejsc jest coraz więcej, dbamy o tereny zielone, tworzymy nowe zielone strefy. Ja tylko dodam, że w ramach akcji, które wspólnie z nadleśnictwem robimy odnośnie rozdawania sadzonek, przez te trzy lata rozdaliśmy blisko sześć tysięcy drzewek. Także dzisiejsza akcja wpisuje się w zielony charakter naszej gminy.
W akcji wzięli też udział przedstawiciele P T T K, radni Rady Miejskiej, mieszkańcy i członkowie Stowarzyszenia Pszczelarzy Puszczy Kozienickiej oraz uczniowie Zespołu Szkół numer jeden wraz z opiekunami.
Cieszę się, że dzisiaj akurat brała udział w tym młodzież, bo to jest też potwierdzenie tego, że po prostu warto właśnie poprzez młodzież również takie akcje robić, bo oni potwierdzą, że to w sumie nie kosztuje nie wiadomo jakiego wysiłku, a z drugiej strony po prostu po roku, dwóch latach, jak zobaczą, że to po prostu będzie efekt naprawdę widoczny, to powiedzą, że po prostu warto takie akcje dalej robić.
Jak widać, lokalna społeczność chętnie angażuje się we wszystkie działania mające na celu ochronę i poprawę naszego środowiska.
Nasze społeczeństwo się rozwija i, i coraz bardziej zainteresowane ochroną środowiska, ekologią, ale także tym, co się dzieje w polskich lasach. Chcą mieć jak, jak, jak największy wpływ na, powiedzmy, na zagospodarowanie lasów również.
Zatem niech nowo posadzone rośliny rosną szybko i cieszą oko mieszkańców naszego miasta.